Gdzie? A. Dzień dobry, z tej strony Franek. Dzisiaj grywamy następny odcinek na tym kanale. <coughs> Życzę wam szczęśliwego nowego roku. Nie ma 2023 jeszcze, bo jest to tuż to godzina 18:33, czyli za niedługo będzie, a my zaczynamy sezon drugi. No, load, co jest grane? Delayed game slot. Jak tu wziąć nową grę? Dobra, nieważne, nie umiem wziąć nowej gry w Five Nights at Freddy's. Szukam slota. Najstarszy slot, czy... O Jezu, oj, widzowie, problemy techniczne. Nie umiem brać nowej gry. Help me! Ale jestem durny. Czy ja mam po prostu... Ja mam 50 na 50. Wow! Czekajcie. Jak nie umiemy brać nowej gry. Czy wy... Ej, wy w FNAFie... Czekajcie, widzowie. Teraz mam rozkminę. Czy wy w FNAFie Security Breach nie da się brać nowej gry? Bo ja mam tylko Continue Game, Load Game i Delayed Game Slot. Skąd mi się wzięły w ogóle sloty z tamtych godzin? Czekajcie. Gdzie jest jakiś slot z 11? Jakiś pierwszy slot. Błagam. Aha. 12 horse. I... O! Save slot 0. Save slot 0. Dobra, zaczynamy grę. Chyba że ja nie umiem patrzeć, co ja zrobiłem. W co ja wyszłem XD. Okej. Quit. Ech. Dobra. Dobra. To są dalej problemy techniczne? Czy już nie? Czemu by nie? Okej, czekajcie. Widzowie! Zaczynamy nową grę. Już po tym wszystkim bierzemy new game. Dzisiejszy odcinek będzie krótki, bo to wszystko, to sobie skipnijmy już.
Zobaczyliśmy to już jeden raz. Może zobaczę więcej easter eggów. Będziemy musieli robić też misje, których nienawidzę, czyli Mazercise. Mazercise to jest jedyne słowo, które mogę powiedzieć. Bo to jedyna rzecz, którą chcę powiedzieć. <laughs> Więc no, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem. Jak powiedziałem, są Sylwestra, więc życzę wam nowego roku. Jak ja dawno w to nie grałem. Function.
Will you shut up?
Jezu.
I did.
To... Zamknij się.
You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
Gregory dostaje psychy ludzkiej.
For oversized birthday cakes and
Jezus. Fire. Musimy wyjść z Freddy'ego. Okej. Exit. Wow. Where you are? Okej. Scanning complete. Wee. Wee, u, i, u, i, u, i, u, i, u, i, u. Siema.
I'm Gregory.
Ra, ra. Ra, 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 ra. Czy ja...
It's her.
Jak to nie ma mnie na liście? Weź ty.
She's not going to let you call for help unless she finds me.
Spadaj. Jestem na liście. Wciśnij.
I hear footsteps.
<coughs> Look of a window. <coughs>
No, no, I don't trust her.
Sorry. Chodźmy do niej.
She is trying to get me.
Czemu nie? Super.
Isn't there some other way for you to communicate so loudly?
A ja do niej chcę może iść. W końcu to ja mówię, że nie chcę, ale dobra. Nie komentuję. Tej faza, że Jezus, chcesz, żebym wziął jakiś zegareczek. No co? I co? Nic nie mogę robić.
Sending you an encoded message.
Ups. Siema. Zaczynamy grę.
I will escort you to the main entrance. However, I am unable to leave this.
A.
You should have no problem. There is a button on open the door to the back room.
Po co?
I will make it accessible.
Backroomsy. Freddy. Naura.
Done, Gregory.
Jakbym nie wiedział.
There is no air vent inside the maintenance room.
O Jezu. Szybko biegałem dosyć. Jakbym o zapisie nie wiedział. Aha, latarki nie mogę podładować. Latarki nie mogę podładować jakby co, dlatego, bo jej nie mam.
Perfect tonight.
Hej Roxy, rozwalę cię. No. Beautiful, ta. Jesteś taka piękna, że zaraz będziesz cała zdrapana, porysowana i nie będziesz miała oczu. Cieszysz się? Nie ma małego, kurde, głupka. Chica. Tu jej nie widać. Papa. Jak zwykle, takie pięć. Chcesz zobaczyć Chikę. Tu jej nie widać. Widzowie, tym razem Chikę zniszczymy jako pierwszą, bo moim zdaniem Montiego się łatwiej niszczyło. Plus. O ja. Siema. I nie siema. Ała. Siema, Rox. Rox. Siema, Rox. O, hej, Freddy. Dobra. Nie wystarczy, że otworzymy drzwi. Okej.
The stupid door won't open.
Security Photopass. A, Photopass był gdzieś tam, co nie?
Passed the door. Apologies, I assumed you had one already.
I tu był prezent. Aha, muszę wejść do Freddy'ego.
Well, you should be able to find one at a convenient.
Tu było. Free Photopass prezencik. To nie to. Ale prezencik wezmę. Szybciej się chyba w ogóle otwiera prezenty, odkąd gdy w to grałem. Bo wtedy jakoś się wolniej otwierało.
Please come.
Dobra. Wow.
Way to go, superstar! I knew you could do it.
Co?
I know how to get you out of here.
Kiedyś sprawdzałem.
Find that chest cavity. There is still time, but we must hurry. If I am spotted, I will certainly.
Jesteś pewny, Freddy, bo niedawno kazałeś mi nie
It is the safest path.
Okay, but you better be careful moving around. Don't want to be crushed into a sentient meat pretzel.
Jesteś pewny, bo niedawno nie pozwalałaś. Gregory, zamknij się. Niedawno mi w ogóle tak jakby to nie pozwalałeś wejść do brzucha. Kazałeś mi wyjść z brzucha. I to było to samo, tylko na odwrót. I teraz get out, get to the main lobby. I czyli teraz mam iść tak. W ogóle, Freddy, you supposed to be on lockdown. Nie mogę się tego doczekać, ogólnie w FNAFie, okej. Pum! I tutaj kiedyś rozwaliłem drzwi.
If you're down here, say something! She's down here.
Vanessa.
We have to go back.
Do not worry, Gregory.
Even if we are spotted, you are safe with me.
Gregory ma problem. Five Nights at Freddy's Security Breach. Co jest?
You are broken.
Don't worry about it.
Co jest?
I'm fine.
Let me before. Co jest? To oni coś...
I feel that something is wrong. I am taking you to the first aid station.
There's no time.
Ale po co? Chyba pierwszy raz w tej grze tutaj mnie kierujesz. Entry First Aid. Okej, spoko. Niech ci będzie. O! Freddy! You're supposed to be on lockdown!
Supposed to be on lockdown.
O. Mam to gdzieś. <laughs>
Well, you totally blew it tonight, you know.
Ja uwielbiam tą akcję.
And you and
Freddy! You're supposed to be on lockdown!
have you on reduced power. They said as a safety precaution.
Just one more.
One more thing to deal with.
I apologize.
I?
Okay. We're like 15 minutes from closing and some kid is sneaking around backstage. If you see anything, notify
Nie mam jeszcze backstage passa. Przypomniała mi się jedna misja, której też nienawidziłem, bo mnie ciągle Roxy i Chica łapała.
I told you she was after me.
<coughs> Z DJ Music Manem.
I said
Nie wiem, czy pamiętacie. Ale pewnie pamiętacie tą misję, gdzie gonił was ten duży DJ Music Man.
Where are we?
No właśnie.
now under the pizza.
W ogóle ja zapomniałem, jakie tu są atrakcje.
Tunnels connect all the attractions.
We can go anywhere in the building?
Correct. Fazerblast, Monty Golf, Roxy Raceway. They are all accessible to staff, with high enough clearance, of course. Guests are never allowed down here, but yours is a special situation.
Sie. Freddy jest już sus. On w ogóle jest jakiś głupi. Bo on nie wspomniał o Merseyside. Chyba, że Co to ma być? A, dobra.
I am terribly sorry.
Nara, wystawiasz mnie teraz? No to wchodź!
You must
Kiedyś myślałem, że chcesz do toalety, ale teraz idź.
on your Fazwatch in case you get into trouble.
Jedy.
I don't know if I can do this alone.
Nie! Jasno. Nie pozwalam ci tu. Super.
Dzięki, Freddy. Nie wiem, czy mam mu dziękować, czy nie. Ale sprawdzę jedną rzecz. Ten odcinek był dosyć krótki. Jeszcze sobie wezmę torbę i przeczytam. Nie będę czytać normalnie tych torb, ale okej. Tam sobie. All food, Dobra. Nie przeczytałem tego. Dalej pójdziemy jutro w następnym odcinku. Więc znaczy to już koniec tego odcinka. I naraska! Pa, pa! Życzę wam szczęśliwego nowego roku. Więc pa!